Witam Was, ja jestem FisterMen i w tym odcinku pokażę Wam, jak ustawić bota do SF-a. Zapraszam do oglądania. Nagrywam ten odcinek od razu po poprzednim, więc nie dziwcie się, jak będą oba w tym samym momencie. Więc tak, zacznijmy od tego, czym jest bot. Bot jest to program botujący. Dlaczego on jest tak? Ponieważ mam dwa monitory i on się rozciąga. Tak, to jest program botujący, który robi Wam zadania, areny, lochy, tak dalej. Możecie sobie wpisać tutaj postacie. I tak, jak dodać postać? Już link do pobrania tego programu macie w opisie. Więc tak, klikacie ustawienia i w ustawieniach macie postacie, z które tego korzystają, oraz możecie dodać bądź usunąć daną postać. Klikacie dodaj, wybieracie Poland. Zaraz wam pokażę, jak ustawić to Poland, bo nie będziecie mieli tego od razu. Nazwa konta, powiedzmy ten Kowalski 12, którego już usunąłem. Hasło i klikacie OK. Powinna wam się dodać taka postać i ustawiacie ją, jak chcecie, nie? Czyli możecie ustawić login and start automatically, czyli jak włączycie program, od razu wam się zaloguje do tej postaci i zaczyna pracę. Dobra. Tutaj macie, ile ma zachować złota i srebra. Tutaj macie, ile zachować grzybów. Dalej, praca. Czyli warta. Pracuję co godzinę, więc to jest trochę upierdliwe, ale ja to mam, bo to daje hajsu sporo. Dalej. Zadania, czyli karczma. To tutaj wam pokażę, jak to ustawić. Robienie zadań. Trzeba to mieć włączone. Nie zaczynaj robić zadań przed 8. Aha, ja się dzisiaj dziwiłem, dlaczego mi o trzeciej nad ranem nie chciało robić zadań. Dobra, dalej. Strategia ćwiczeń. Strategia ćwiczeń. Zawsze wybieraj zadania z kluczami, preferuj zadania z lepszymi przedmiotami. Wybieraj zadania z kluczami, to chodzi o lochy. Bo klucz do lochów jest, tak? Który możecie sprzedać i przy okazji sobie otworzyć lochy. Dalej. Preferuj zadania z lepszymi przedmiotami, czyli jeżeli jest tam lepszy przedmiot, oczywiście go wybierze. Preferuj doświadczenie, złoto bądź najkrótsze. Powiem w skrócie. Preferuję doświadczenie. Zawsze doświadczenie. O tak, w ten sposób. I to możemy oznaczyć albo oznaczyć, to zależy jak chcecie, to nie wiem, co specjalnie daje, ale <clears throat> no. Kupuj piwa na dzień. Możecie sobie wyłączyć, ja mam włączony, ponieważ pamiętajcie, że praktycznie zawsze codziennie znajdziecie po 3 grzyby w karczmie, albo po 2 minimalnie. Więc to wam nic nie zabiera grzybów. Praktycznie. Dobra, dalej, lochy. Tutaj macie lochy, jak ustawić i minimalna różnica poziomów.
To jest 10. Jak dla mnie. Możecie sobie to wyłączyć i wtedy wam będzie robiło lochy, jak będą dostępne, a tak to macie chociaż, że będzie praktycznie pewne, że wygracie. I arena. Tutaj sobie ustawiacie według gustu. I tak, na czym to polega? Minimalna różnica poziomów. Minus 5, czyli że ma być mniej niż 5 poziomów. Pozycja w rankingu 1000, 1500, czyli niżej, 1500, 1500, tak. Tutaj możemy ustawić, kogo chcemy, ignorować. Atrybuty ustawiacie sobie według gustu. Przedmioty tak samo, jeżeli są takie same, załóż nowy, sprzedaj stary. Tak, załóż nowy, sprzedaj stary, załóż stary, sprzedaj nowy. Tak, dokładnie. Trzeba tutaj zaznaczyć, jeżeli chcecie, żeby to było. I tutaj sobie zaznaczacie wytrzymałość, inteligencję, jeżeli chodzi o przedmioty. I wpłaca jej złoto na gildię automatycznie, jeżeli chcecie. To będzie wam co drugi dzień wpłacało. No i to by było na tyle z bota, jak go ustawić. A teraz wam pokażę, jak zrobić to, żebyście mieli Poland. Więc tak, wyjdźmy z bota. A jeszcze to, żeby mieć polskiego, klikacie ogólne i tutaj wybieracie Polish. Ustawienia, ogólne i Polish. No. Tyle. Teraz tak, jak ustawić to, żeby mieć polskiego, polskie, żeby móc się po prostu dodać postać. Data, servers. Otwieramy za pomocą edytora tekstu, obojętnie jakiego. I tak, to wygląda w ten sposób następujący. Macie takie coś, tutaj wybieracie sobie Poland, wpisujecie Poland, server name W3. Chodzi o to, co jest przed sfgame, czyli w sensie co jest tutaj. Wpisujecie, kopiujecie to i wklejacie w to miejsce tutaj. Czyli w server name URL to. Dam to wam, ten pliczek dam wam w opisie do pobrania. Tutaj macie URL i tutaj po prostu musicie dać sfgame.pl, żeby była polska wersja gry. O to chodzi. Jeżeli macie powiedzmy świat 31, to wpisujecie S31 i tutaj też S31. Ja mam W3, więc też wam polecam grać na W3. Jeszcze serwer się dopiero rozkręca, więc mało tam postaci osób gra. Więc tak, to jest to, co musicie tutaj mieć. I potem jak już to zrobicie, macie spokojnie bota ustawionego. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli wam pomogłem, jeżeli chcecie w ogóle ustawić tego bota, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a może i takich poradników będzie więcej do innych gier. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.